Przejedzie i zaczniemy. Tak? Jeszcze? Dobrze. To możecie Państwo zejść, bo widzę, że ten tramwaj nie wiadomo czemu stoi. Aha, no to dobrze. To w takim razie po pierwsze chciałem Państwu bardzo podziękować za tą obecność chyba 3 razy bardziej liczną niż w zeszłym miesiącu, co najmniej 3 razy bardziej liczną. I chciałem poprosić dzisiaj jako pierwszą osobę o zabranie głosu Tytusa Czartoryskiego, sygnatariusza Wrocławskiego Społecznego Komitetu Poparcia, kandydata na senatora. Z przykrością musimy stwierdzić, że tylko kandydata, chociaż na pewno by się nadawał.
Wytrwałego.
Tytus, oddaję.
Szanowni Państwo, w Starym Testamencie dobry Bóg zwraca się do proroka, obiecując mu, jeżeli znajdzie tylko kilku sprawiedliwych w mieście, miasto ocali. Jakże szczęśliwszy wiele jest Wrocław, którego tak liczna reprezentacja tutaj przychodzi. Jakże szczęśliwa jest nasza ojczyzna, której gotowi świadectwo dawać prawdzie są liczni rodacy w wielu miastach i miejscowościach naszej ojczyzny. Szanowni Państwo, nie ma większej radości i zaszczytu, jak dawać świadectwo prawdy. W naszej historii ojczyzna nasza, choć wielokrotnie słaba, niezdecydowana i pozbawiona sojuszników, dawała przed całym światem świadectwo prawdzie, świadectwo gotowości cierpienia w imię dóbr, w imię kultury, w imię historii, w imię patriotyzmu. Dziś można powiedzieć, proszę Państwa, jesteście solą tej ziemi, bo w imieniu wszystkich mieszkańców tego miasta, w imieniu całej ojczyzny zaświadczacie, że nie porzucimy prawdy, będziemy się domagać do końca. Prawda musi zwyciężyć, bo życie bez prawdy jest poniżeniem i męką.
Brawo! Prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy!
Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy!
Proszę Państwa, walkę o prawdę jesteśmy winni wszystkim tym milionom Polaków, którzy za naszą ojczyznę złożyli swoje kości na wszystkich kontynentach globu. W imię prawdy walczyli i naszym najświętszym obowiązkiem jest domagać się, by prawda zwyciężyła.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Szanowni Państwo, kto walczy o prawdę, kto służy prawdzie, ten nie będzie musiał się w przyszłości czuć zawstydzony. Nie będą się wstydzić jego potomni. W naszej ojczyźnie zawsze byli ludzie gotowi za miskę soczewicy oddać Boga, honor i ojczyznę. Ale czy dzisiaj ktoś może się szczycić, że jego przodek wydawał carskim siepaczom powstańców? Nie! Dzisiaj nikt do tego by się nie chciał przyznać, a dumni są ci, którzy są potomkami ludzi do końca walczących za ojczyznę, za Polskę, potomkami rycerzy wyklętych. Niechaj w nas rozrasta się prawda i przekonanie, że służymy dobru i dobru będziemy służyć do końca. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Jeszcze chciałem poprosić Irka Kowalczuka, wiernego współorganizatora tych zgromadzeń naszych comiesięcznych, bo Państwo najczęściej widzicie mnie, a Irek nosi właśnie jak w tej chwili jakiś sprzęt.
Wymienicie się rolą, wymienicie się rolą.
Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj już 23 raz. 11. raz od pierwszej rocznicy. I ja również chciałem Państwu podziękować, bo to my jak średniowieczni harcownicy przed bitwą staczamy tą walkę, aby ci, którzy pójdą za nami, mogli zwyciężyć.
Szanowni Państwo, dziękuję, a równocześnie w imieniu organizatorów drugiej rocznicy, obchodów drugiej rocznicy katastrofy smoleńskiej poproszę Was, jeszcze raz poproszę Was o wysiłek, o zaangażowanie, o zaproszenie na 10 kwietnia swoich rodzin, przyjaciół, znajomych, nieznajomych. Wykorzystajmy wszelkie możliwości do tego, aby ta rocznica druga była jeszcze godniejsza, jeszcze liczniejsza i przysporzyła właściwe miejsce w pamięci i historii narodu tym, którzy polegli na służbie. Polegli na służbie Rzeczypospolitej.
Cześć ich pamięci! Cześć ich pamięci!
Cześć ich pamięci! Cześć ich pamięci! Cześć ich pamięci!
Cześć ich pamięci! Cześć ich pamięci!
Szanowni Państwo, msza święta 10 kwietnia odbędzie się o 18:30 w katedrze. Będzie to msza koncelebrowana, więc przewidujemy, że potrwa ponad godzinę. Potem tradycyjnie, nietradycyjnie, ale tradycyjnie przyjdziemy pod tablicę Władka Stasiaka, a później przejdziemy pod tablicę Oli Natalii Świat. Ale w czasie tej demonstracji w rynku planujemy utworzyć z Państwa, z nas i ze zniczy, o które poprosimy, żebyście przynieśli, utworzyć duży napis Pamiętamy. I ten napis pozostawimy po sobie, aby inni pamiętali i oddali cześć i hołd. Dziękuję.
Coś się jest dobrze. Szanowni Państwo, rzeczywiście minął rok 2010, 2011. Mija już zima w 2012, 23 razy. 23 razy spotykaliśmy się na mszy świętej i kończyliśmy nasze tutaj spotkania nieustępliwe, comiesięczne. Zbliżamy się prawie do tej znanej z tradycji naszej katolickiej gregoriańskiej trzydziestki. Te 30 mszy zamawiamy po pogrzebie, w ciągu kolejnych dni. My się spotykamy na takiej swoistej mszy gregoriańskiej już prawie co miesiąc. To jest spotkanie w Wielkim Poście. W tym czasie dużo myślimy o sobie, o swoim życiu, mniej jemy, mniej mówimy, więcej się modlimy. W związku z tym Zacznijmy od modlitwy wielkopostnej. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. I Tyś, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Bardzo poproszę transparent na czoło, bo stoi teraz na końcu. <laughs> Czyli proszę, żeby Państwo z transparentem... Wracamy.
A hymnu nie zaśpiewamy?
A hymn będzie oczywiście, ale u Oli proponuję. Bez hymnu się nie obejdzie, to jest oczywiste.
Nie, myślałem, że tutaj.
Nie, już myślę, że... Dobrze. Czy już przechodzą, to zaraz będziemy ruszać, poczekamy tylko właśnie, aż Państwo się ustawią teraz na początku. Dobra. Bardzo proszę, tam jeszcze po lewej, po prawej Państwa stronie jest miejsce. Po lewej zresztą też. Czyli bardzo proszę tu przejść i na boki może. Bardzo prosimy Państwa jeszcze, żeby tam zejść się bliżej do nas trochę. Dobrze, proszę Państwa, chciałem teraz prosić o zabranie głosu rzecznika Wrocławskiego Społecznego Komitetu Poparcia Jarosława Kaczyńskiego, a jednocześnie przewodniczącego Komitetu PiS Wrocław Psie Pole, pana Roberta Pieńkowskiego.
Stojąc pod tablicą pani Aleksandry Natalii Świat, dowodzimy, że jesteśmy wierni pamięci prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego i 95 udających się 10 kwietnia 2010 roku na uroczystości 70. rocznicy zbrodni katyńskiej. Stare porzekadło mówi: czas goi rany. To prawda. Leczenie ran jest oczywiste i pożądane.
Czym innym jest jednak pamięć. Jej utrata jest dla każdego narodu zabójcza. Wszyscy, którzy zginęli z panem prezydentem na czele, udawali się do Katynia w imię pamięci dla polskich oficerów zamordowanych z zimną krwią w 1940 roku. Nasze dziś poświęcenie nie musi być tak wielkie, ale właśnie dlatego zgromadziliśmy się w tym miejscu. Jedną z ofiar katastrofy smoleńskiej była pani Aleksandra Natalii Świat, którą 26 kwietnia 2010 roku pożegnaliśmy na cmentarzu Ducha Świętego przy ulicy Bardzkiej. Premier Jarosław Kaczyński powiedział wtedy nad jej grobem: jest dla nas osobą niezastąpioną, pracowała dla kraju, a nie dla zaszczytów czy pozycji. Mogę potwierdzić te słowa, wspominając spotkanie z nią, które miało miejsce miesiąc wcześniej, 26 marca 2010 roku. Pani Aleksandra przybyła wtedy na spotkanie członków i sympatyków Prawa i Sprawiedliwości skupionych w komitecie Wrocław Psie Pole. Spotkanie to mam w pamięci, jakby miało miejsce wczoraj. Zatytułowane było Finanse publiczne, czy można pogodzić konieczność ograniczenia narastania zadłużenia i politykę prorozwojową. Mimo iż uczestniczyli w nim laicy w dziedzinie ekonomii, to pani poseł potraktowała nas niezmiernie poważnie. Warto dodać, że na spotkanie przybyła prosto z Warszawy, gdzie uczestniczyła w ważnym posiedzeniu z udziałem prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Cały tamten dzień była na nogach, ale nie chciała spotkania, mówiąc kolokwialnie, tylko zaliczyć. Trwało aż 3,5 godziny i skończyło się grubo po 21. Mam sporo satysfakcji, że udało nam się wtedy z panią Natalii Świat spotkać. Na ekonomii znała się jak mało kto. Zazwyczaj publicznie nie wypowiadała się na inne tematy. Jednak nie oznacza to, że nie miała innych pasji. Szczególnie zaciekawi obecnych tu zapewne kibiców fakt, że była zapalonym kibicem sportowym. Z całą pewnością spodobałaby się jej oprawa meczu, jaką kibice Śląska przygotowali na mecz z Legią 26 lutego 2012 roku, kiedy to całej Polsce pokazali olbrzymi baner podpisany Partyzancka Armio Wyklęta, Śląsk, Wrocław o was pamięta. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, polskie święto, które obchodziliśmy 10 dni temu, poświęcone pamięci żołnierzy antykomunistycznego i niepodległościowego podziemia, ustanowione w efekcie inicjatywy ustawodawczej świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, dowodzi, że choćby po kilkudziesięciu latach prawda o nawet najbardziej skrytych tajemnicach wychodzi na jaw. Jestem przekonany, że prawdy o katastrofie sprzed 2 lat również nie da się ukryć, mimo że zrobiono wiele, abyśmy jej nie poznali.
Wszyscy doskonale pamiętamy, jak starano się od pierwszych chwil po katastrofie odwracać naszą uwagę od spraw istotnych, ośmieszać tych, co byli dociekliwi i zadawali trudne pytania. Na szczęście, jak powiedział Karol Talleyrand, jest broń straszniejsza niż oszczerstwo. To prawda. Z kolei błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko w 1982 roku oznajmił, iż prawdy nie da się zniszczyć taką czy inną decyzją, taką czy inną ustawą. Tak więc poznanie prawdy o katastrofie smoleńskiej jest tylko kwestią czasu. My, tu obecni pod tablicą poświęconą pamięci Aleksandry Natalii Świat, jesteśmy cierniem w oku wszystkich tych, którzy prawdę próbują ukryć. Dlatego tu jesteśmy i będziemy. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy przybyli na dzisiejszą mszę świętą oraz wzięli udział w Marszu Pamięci.
Cześć jej pamięci! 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 Cześć jej pamięci!
Poprosimy Andrzeja o chwilę.
Dziękuję bardzo. To piękne wspomnienie przeniosło nasze myśli do łączności z obrazami, które pozostały po Oli, po naszych spotkaniach z nią. Ale to, co najcenniejszego możemy jej dać teraz, to oczywiście ta modlitwa razem z ofiarą mszy świętej. Zatem dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. I teraz na koniec naszego zgromadzenia, naszego Marszu Pamięci, zaśpiewajmy hymn naszej ojczyzny. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Mówi ojciec do swej Basi, cały zapłakany. Słuchaj jeno, ponoć nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Dziękuję bardzo.
I teraz jak zwykle parę spraw organizacyjnych. Po pierwsze zapraszam tych spośród Państwa, którzy chcą kwiaty albo znicze złożyć pod tablicą. Po drugie, zbieramy na nowe transparenty. Bardzo proszę te osoby, które po 5 złotych, te osoby, które w zeszłym miesiącu się nie składały, te nowe osoby bardzo proszę. I tutaj w bramie po zakończeniu naszego zgromadzenia będziemy zbierać pieniądze. Zapraszam wszystkich Państwa na marsz w obronie wolnych mediów. W ostatni dzień marca spotykamy się pod pomnikiem Chrobrego o godzinie 15.
O 15 jest msza Bożego Ciała.
Przepraszam, przepraszam, msza, słusznie, zostałem poprawiony. Tak jest. O 15 w Kościele Bożego Ciała. Jest, no, jeżeli w Kościele Bożego Ciała, to oczywiście, że na mszy. Proszę Państwa, Następna rzecz, osoby, które chcą pojechać na uroczystości do Warszawy 10 kwietnia, do 30 marca pani Ryszarda Kubiak zbiera zapisy tu na trzecim piętrze w godzinach 12-15. I chyba już ostatnie z mojej, czyli zapraszam Państwa na 18:30 10 kwietnia do katedry, tak jak już kolega to mówił pod tablicą Władka Stasiaka, i jeszcze bardzo poproszę o spotkaniach, które w najbliższym czasie się odbędą.
Mam na imię Leszek i chcę Państwa zaprosić na dwa spotkania. Jedno spotkanie to jest z Pawłem Zyzakiem 24 teraz marca. Dla tych Państwa, którzy nie pojadą do Częstochowy, zapraszam na spotkanie z Pawłem Zyzakiem. 24 marca, godzina 17, Kościół Chrystusa Króla. To mam z sobą plakaty, także jakby ktoś chciał pomóc rozpowszechnić tą informację, to bardzo proszę, za chwilę będę do dyspozycji. Jeszcze raz powtórzę, 24 marca, sobota, godzina 17, Paweł Zyzak, temat spotkania gorszy niż faszysta. Natomiast 31 marca po marszu wszystkich Państwa zapraszam na spotkanie z redaktorem Stanisławem Michalkiewiczem. Redaktor Stanisław Michalkiewicz będzie miał swoje spotkanie, wykład o godzinie 18, także spokojnie z marszu można będzie. 31 marca, sobota, godzina 18, Plac Solidarności 135, tamta sala na górze taka duża. Na to spotkanie jeszcze nie mam plakatów, ale na spotkanie z Pawłem Zyzakiem już mam przy sobie. Jeszcze raz powtórzę, Stanisław Michalkiewicz, 31 marca, sobota, godzina 18, Plac Solidarności 135 i temat Polska w kryzysie. Serdecznie zapraszam i dziękuję panom za udostępnienie mikrofonu.
I chciałem, bo tu były prośby, spotkanie z panem Zyzakiem w kościele Chrystusa Króla.
Nie mówiłem?
Mówił pan, ale proszono o powtórzenie. Ulica Zachodnia.
Młodych techników.
Proszę Państwa, ja chciałem Państwa zaprosić, ponieważ 10 kwietnia jest msza święta i Marsz Pamięci w drugą rocznicę katastrofy, a dodatkowym elementem tej uroczystości będzie wspaniały koncert 14 kwietnia w sobotę o godzinie 16 w kościele świętego Maksymiliana Kolbe będzie śpiewał europejskiej rangi chór chłopięco-męski z Poznania.
No.
Serdecznie zapraszam. 14 kwietnia, godzina 16, Kościół Świętego Maksymiliana, tak, chór Jacka Sykulskiego z Poznania, to jest ten słynny chór Słowiki Poznańskiej i będzie specjalnie zorganizowany program na tę uroczystość. Bardzo serdecznie zapraszamy.
I dziękujemy Państwu bardzo.
O 16.
Ten koncert 14 kwietnia o godzinie 16. Znowuż muszę powtórzyć.
Chwileczkę, przepraszam, a w jakich godzinach można jeszcze?
Tak. A pani Ryszarda zbiera zapisy od 12 do 15 z kolei. Codziennie bez piątków, o ile pamiętam. Dobrze, wszystkich tych, którzy chcą się dołożyć do transparentu, zapraszam do bramy. Tak jest. Dziękuję Państwu jeszcze raz i do zobaczenia na następnej miesięcznicy.